Siemacie, to jest diorama, którą zakupiłem właśnie po to, aby troszkę w jakiś taki lepszy, ciekawszy sposób prezentować modele. O tej dioramie się też jeszcze powtórzę później, bo w lutym mam miesiąc firmy Greenlight, a nagrywam to po prostu niechronologicznie, czyli już mam nagrane kilka filmów z Greenlighta, które puszczę później, a teraz nagrywam film, który nagrałem później, a puszczę go wcześniej. No, czyli logiczne, to co nagrywam wcześniej puszczam później, to co nagrywam później puszczam wcześniej. Także wszystko jest tak, jak ma być. A to jest McLaren F1 GTR od Mini GT. Wreszcie jakieś takie inne modele i troszkę odetchniemy od Hot Wheelsów, bo już też mam troszkę jakby przesyt tymi Hot Wheelsami. Ciągle tylko wrzucam filmy o Hot Wheelsach, o Hot Wheelsach, ale to są filmy zaległe. A tutaj mamy McLarena F1 GTR, kultowego McLarena, który został zrobiony po to, aby zwykły bogacz, bo nie, przecież nie zwykły zjadacz chleba, aby zwykły bogacz poczuł się jak w bolidzie Formuły pierwszej, ponieważ mamy tutaj kierownicę po środku. Patrzcie, kurczę, to można jeździć i w Japonii, i można jeździć w Anglii i w Europie. Kierownica nie jest ani z lewej, ani z prawej strony, jest po prostu po środku, tak aby kierowca czuł się jak w bolidzie Formuły 1. Po to to było zrobione. No i słuchajcie, McLaren F1 GTR zadebiutował właśnie w 1996 roku w takim malowaniu. Tak go zaprezentowano po raz pierwszy, czyli wielkie napisy GTR, tutaj również GTR 96. Z drugiej strony zjeżdża, ucieka ten model trochę. Krzywo chyba coś jest. No nie uciekaj, please. Dobra, tak go przyblokujemy. Z drugiej strony również napis GTR, żółte aluski i jak to w przypadku Mini GT, nie mamy tarcz hamulcowych, ale Tutaj nie należy się skupiać na tarczach hamulcowych. Należy się skupić na tym, że model ten jest po prostu genialnie wykonany. Nie wiem, czy kamera to wszystko oddaje, ale na przykład światła, które tutaj widzicie, one są przykryte szkiełkiem, czyli takim plastikiem, a pod spodem mamy reflektory. Mamy tutaj napis McLaren, u góry mamy napis 96 GTR McLaren tutaj na szybie. Niestety nie dojrzymy silnika w tym modelu, ale dojrzymy wnętrze z fotelem, z ładną kierownicą, z nawiewami, deską rozdzielczą. Jest nawet jedna wycieraczka w tym wypadku. Mamy jedną wycieraczkę. I tak jak mówię, model, jak to w przypadku zresztą Mini GT, jest świetnie wykonany. Nawet te światła z tyłu tutaj, zobaczcie, jakie to jest pięknie, jak to jest pięknie zrobione. Spoilerek, to wszystko. Oczywiście mówimy tutaj o modelu GTR, ponieważ zwykły McLaren został zaprezentowany w 92 roku i produkowano go do roku 98. Historia tego modelu jest taka, że było to auto przede wszystkim do ścigania się po torze, natomiast McLaren wykonał kilka modyfikacji, tak aby auto mogło poruszać się po drogach publicznych. Aby tego dokonać, żeby auto mogło poruszać się legalnie po drodze, to podniesiono nieco zawieszenie. Oczywiście zrezygnowano z rajdowego baku paliwa i tychże GTR-ów wybudowano 28 sztuk. Były to głównie autka, które ścigały się po prostu w wyścigach. I do dzisiaj, myślę, McLaren F1 GTR pozostaje jedynym takim bezkompromisowym autem wyścigowym, jedynym w swoim rodzaju. A ten model oczywiście, jak w przypadku Mini GT, jest 10 na 10. Mini GT wypuściło jeszcze kilka McLarenów F1, natomiast ten jest chyba najładniejszym z nich wszystkich.
No, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że ta odskocznia od Hot Wheels się Wam podobała. Będzie jeszcze trochę oczywiście Mini GT, będzie bardzo dużo i będzie dużo Greenlight. Tymczasem trzymajcie się i do następnego filmiku. Cześć!